W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Umiłowani bracia i siostry, dziś zapraszam Was do otwarcia serc na modlitwę do Pana, który zawsze jest uważny na nasze potrzeby. W Jego obecności znajdujemy schronienie, siłę i pokój, którego tak bardzo pragniemy. Bóg wzywa nas z nieskończoną miłością, gotów prowadzić każdy krok naszego życia. Zaufajmy Jego dobroci, oddajmy Mu nasze troski i pozwólmy, aby Jego światło przemieniło naszą drogę. Zbliżmy się do Niego z wiarą i wdzięcznością, wiedząc, że Jego łaska zawsze nam towarzyszy. Dzień dobry, bracia i siostry. Dziś z sercem pełnym nadziei i wdzięczności zbliżam się do Ciebie, Panie, w tej porannej modlitwie. A jeśli chcesz, proś Boga o wszystko, czego potrzebujesz na ten tydzień. Napisz to w komentarzach, aby wzmocnić swoją prośbę, wiedząc, że On słyszy Twoje serce. Panie Boże, Królu i Ojcze Niebieski, dziękuję za Twoje błogosławieństwa i za Twoją bezwarunkową miłość. Dziękuję, że zawsze mi pokazujesz, że jesteś ze mną, że nigdy mnie nie opuszczasz ani nie zapominasz i ponieważ przez tę modlitwę zapraszasz mnie, abym oddał w Twoje ręce wszystko, czym jestem i co mam. Dziś oddaję Ci ten nowy tydzień, który się zaczyna, ufając w pełni, że każde doświadczenie, które przeżyję, ma boski cel. Wiem, że oddając go w Twoje ręce, Ty poprowadzisz go ku dobru. Proszę Cię, Panie, abyś chronił mnie przed wszystkim, co negatywne, zarówno materialnym, jak i niematerialnym. Chroń mój dom, moją rodzinę i wszystkich, których kocham. Ześlij u mego boku setki Twoich aniołów, aby mi towarzyszyli, prowadzili mnie i umacniali na każdym kroku. Abym w tym tygodniu mógł dalej wzrastać w wierze i miłości, działając zawsze zgodnie z Twoją wolą. Towarzysz mi, Panie, w każdej chwili, a ja zobowiązuję się dawać Ci to, co we mnie najlepsze, w każdym momencie z miłością i wdzięcznością. Proszę Cię także, Panie, abyś dał mi zdrowie fizyczne, psychiczne, emocjonalne i duchowe w tym tygodniu. Spraw, aby moje serce i moje ciało były silne, pełne energii do realizacji wszystkiego, czego ode mnie pragniesz. Przyprowadź do mojego życia dobrych ludzi, tych, którym mogę służyć i którzy również pragną mi służyć. Zaopatrz mnie we wszystko, co niezbędne do godnego i spokojnego życia, przy sprawiedliwym wysiłku, który tylko Twoja sprawiedliwość może nam zapewnić. Rozpoczynam ten tydzień z wdzięcznością, zaufaniem, wiarą i najlepszym nastawieniem, zawsze pod Twoją ręką. Bo wiem, że Ty słyszysz moje serce i mój umysł i że wszystko, co mówię, jest szczerym wyrazem tego, co czuję do Ciebie.
Dziękuję Ci za wysłuchanie mnie i za to, że zawsze jesteś przy mnie. Błogosław mi każdego dnia, Panie, i pozwól mi być narzędziem Twojego pokoju i miłości, niosąc Twoje słowo wszystkim moim bliskim. Bo wiem, że świat potrzebuje Twojego zbawienia, zwłaszcza w czasach cierpienia i zamętu. A kiedy będę zdezorientowany, proszę, prowadź mnie. Kiedy poczuję się słaby, umocnij mnie Twoim Duchem Świętym, abym nie dał się ponieść pokusom tego tak zagubionego świata. Kiedy będę zmęczony, napełnij mnie Twoim światłem, abym nie upadł, abym mógł wypełnić cel, dla którego mnie stworzyłeś. Naucz mnie poznawać Twoją wolę i zawsze troszczyć się o zbawienie mojej duszy i o czynienie dobra bliźniemu. Zamknij moje oczy na wszelką potwarz i zło, strzeż mego języka od słów, które nie budują, i niech tylko myśli miłosierne i pełne miłości pozostaną w moim duchu. Pomóż mi być życzliwym, radosnym i miłym dla wszystkich, którzy się do mnie zbliżają. Niech Twoja obecność jaśnieje w moim życiu i niech w ciągu tego tygodnia będę odzwierciedleniem Twojej miłości i łaski. Nie pozwól, Ojcze mój, abym w tym tygodniu Cię obraził. Wybaw mnie od pokus nieprzyjaciela i daj mi siłę do ucieczki od okazji do grzechu. Wzmocnij mnie, abym pokonał moje namiętności i pragnienia i mógł chodzić w Twoim świetle. Chcę widzieć świat oczami pełnymi miłości, być cierpliwym, wyrozumiałym, łagodnym i roztropnym. I widzieć ponad pozorami, tak jak Ty widzisz swoje dzieci, rozpoznając dobro w każdym z nich. Daj mi siłę Ducha Świętego, radość przyjaźni, radość z tego, że wiemy i czujemy się braćmi, dziećmi jednego Ojca. Abyśmy żyli nadzieją z optymizmem, wiedząc, że Ty żyjesz w nas i czynisz z nas jedną rodzinę, jedno serce. Razem z Maryją naucz nas być wytrwałymi i żyć w pełnym zaufaniu, że w Twojej miłości możemy pokonać wszelkie trudności. Bądź naszym jedynym inspiratorem i autorem naszych decyzji. Nie pozwól, abyśmy grzeszyli przeciwko Twojej sprawiedliwości. Ty, który cenisz słuszność, nie pozwól, aby ignorancja nas rozdarła, ani aby sympatia nas ugięła. Zjednocz nas z Tobą, abyśmy byli jedno i aby nic nas nie odwiodło od prawdy. Racz oczyścić nasze serca. Naucz nas, co mamy czynić. Pokaż nam, którą drogą mamy iść i niech nasze usta będą wyrazem tego, co jest w naszym wnętrzu. Niech nasze słowa będą prawdziwe, pełne miłości i mądrości. Utrzymaj mnie silnym, abym mógł pomagać słabym i w dobrym duchu, abym miał słowa pocieszenia dla innych. Dziś, rozpoczynając ten dzień, chcę wznieść mój głos do Boga, dziękując Mu za Jego nieskończoną dobroć, za Jego miłość i za Jego stałą obecność w naszym życiu. Dziękuję Ci, Panie, za danie nam możliwości przeżycia nowego dnia.
Dziękuję za tchnienie życia, za łaskę możliwości otwarcia oczu i doświadczenia Twojego stworzenia. Za piękno, które nas otacza i za każde błogosławieństwo, które na nas zsyłasz, zarówno widzialne, jak i niewidzialne. Modlę się dziś, Panie, za wszystkich moich braci i siostry, za tych, którzy nie znaleźli drogi, za tych, którzy czują się zagubieni lub zdezorientowani, za tych, którzy są sądzeni i oczerniani, za tych, którzy nie znają Cię dogłębnie, za tych, których wiara osłabła i za tych, którzy jeszcze w Ciebie nie wierzą. Panie, dziękuję Ci, bo ja w Ciebie wierzę i wiem, że Ty w swojej nieskończonej miłości i miłosierdziu wzywasz nas wszystkich do siebie. Wierzę mocno, Panie, że Ty zmieniasz ludzi, zmieniasz sytuację i przemieniasz życie. Dziękuję, że w Tobie wszystkie trudności i przeszkody mogą zostać pokonane. Modlę się za każdego z moich braci i sióstr, za każdą z ich rodzin i za wszystkich, którzy przechodzą trudne czasy. Proszę Cię, aby w ich domach panował pokój, miłość, radość i szczęście. Aby uwolnili się od długów, od trosk i aby wszystkie ich potrzeby zostały zaspokojone zgodnie z Twoją wolą i Twoją nieskończoną hojnością. Błagam Cię, Panie, za wszystkich, którzy, którzy słuchają tych słów, aby wiedzieli, że nie ma żadnego problemu, okoliczności ani sytuacji, która nie byłaby pod Twoją kontrolą. Nie ma bitwy, której nie mógłbyś stoczyć, ani trudności, której nie mógłbyś rozwiązać. Cała nasza ufność jest w Tobie, bo Ty jesteś wszechmogący, ten, który daje nam siłę, nadzieję i wiarę niezbędną do pokonania wszystkiego. Niech te słowa dotrą do serc tych, którzy ich słuchają i niech umocnią się w Twoim świetle i Twoim pokoju, wiedząc, że Ty nas nigdy nie opuszczasz. Dlatego, Panie, proszę Cię, aby ten tydzień był więcej niż wyjątkowy. Proszę Cię, aby był to tydzień, w którym będę mógł bez lęku stawić czoła wszystkim wyzwaniom i obowiązkom, które przede mną stoją. Tydzień, w którym będę mógł zobaczyć owoce mojego wysiłku, w którym będę mógł osiągnąć to, czego szukam i zacząć realizować marzenia, które odkładałem. Nie chcę dłużej odkładać moich marzeń, Panie. Chcę być odważny, chcę iść naprzód i dlatego w tej chwili powierzam Ci moje życie i moje plany, prosząc, abyś oświecił moją drogę, abyś kierował moimi słowami i myślami, aby wszystko, co robię, było zgodne z Twoją wolą. Naucz mnie, Panie, że życzliwość jest najwyższym stopniem siły, że zemsta jest niczym innym jak pierwszym przejawem słabości. Jeśli dasz mi pieniądze, Panie, nie odbieraj mi szczęścia. Jeśli dasz mi siłę, nie odbieraj mi mądrości. Jeśli dasz mi sukces, nie odbieraj mi pokory. A jeśli dasz mi pokorę, nie pozbawiaj mnie mojej godności i poczucia własnej wartości.
Proszę Cię, naucz mnie żyć w równowadze, aby nic nie odebrało mi tego, co istotne, mojej relacji z Tobą, mojego wewnętrznego pokoju i mojej miłości do innych. Potrzebujemy Cię, Chryste Panie Boże, z nami, aby nauczyć się prawdziwie kochać, aby iść z radością i siłą naszą drogą trudów. Oddaję Ci wszystko, czym jestem i co mam. Zostawiam przeszłość, teraźniejszość i to, co ma nadejść, w Twoich rękach, ufając w pełni Twojej mądrości. Przygotowuję moje serce, Panie, abyśmy, patrząc na Twój krzyż, mogli odnaleźć Twoją obecność w naszym świecie. Abyśmy, patrząc na krzyż, mogli poczuć Twoją nieskończoną miłość i zrozumieć wielką ofiarę, którą złożyłeś za każdego z nas. Abyśmy, patrząc na krzyż, mogli zobaczyć, jak Ty podtrzymujesz nasze własne cierpienia. Tak jak Ty zwyciężyłeś rozpacz i śmierć mocą nadziei i Twojej wielkiej miłości. Abyśmy również my mogli pokonać nasze lęki, nasze niepewności i wszystkie trudności, które nam się przytrafiają. Abyśmy, patrząc na Ciebie na krzyżu, poczuli się umocnieni, wiedząc, że Twoja ofiara nie była daremna, ale przynosi życie i nadzieję każdemu z nas. W tym tygodniu zostawiam wszystko w Twoich rękach, Panie. Przychodzę przedstawić Ci wszystkie moje potrzeby, nie tylko te, które dotyczą mnie, ale także te wszystkich, którzy mieszkają na tym świecie. Modlę się za tych, którzy nie mają co jeść, za tych, którzy nie mają pracy i zależą od niej w codziennym utrzymaniu. Błagam Cię za opuszczonych, za chorych, za tych, którzy cierpią w milczeniu. Abyś Ty był pocieszeniem wszystkich cierpiących, abyś ich podniósł i dał im pokój. Daj nam serce dobre i odkupione, Panie. Pomóż nam być stałymi w naszej wierze i wiernymi Twoim zamysłom. Przebacz nasze winy, oczyść nasze dusze i zamieszkaj w nas, szczególnie przez chleb i wino świętej Eucharystii. Pomóż nam przyjmować Cię godnie, z czystym i gotowym sercem, abyśmy mogli żyć tak, jak nas do tego wzywasz. Błagam Cię także, Panie, za starszych, którzy zostali zapomniani przez swoje rodziny, za dzieci, które doznają przemocy, za tych, którzy są ofiarami przemocy i za wszystkich, którzy żyją w sytuacjach ucisku. Proszę Cię za mój kraj, za moją rodzinę i za wszystkich, którzy pragną iść za Tobą całym swoim jestestwem. Dziękuję Ci, Panie, za ten nowy dzień. Dziękuję, że dajesz mi możliwość bycia lepszym niż wczoraj, że pozwalasz mi bardziej Cię chwalić, że dajesz mi możliwość pokazania światu, że jesteś wielki. Dziękuję, że jesteś ze mną i mnie prowadzisz. Niech ten dzień będzie błogosławieństwem, niech każda chwila będzie przeżywana w Twojej obecności i niechaj my naszym życiem pokażemy światu, jak wielki jesteś. Abyśmy mogli być światłem w ciemności, nadzieją w rozpaczy i miłością pośród cierpienia.
Amen. Bracia i siostry, jeśli czujecie, że ta modlitwa oświeciła wasze serca, naciśnijcie lubię to i udostępnijcie, aby ta modlitwa dotarła do tych, którzy jej potrzebują. Rozszerzajcie błogosławieństwa, gdziekolwiek pójdziecie. Nie zapomnijcie nacisnąć post subskrybuj, aby każdy dzień był nową drogą ku większej bliskości z Bogiem. Ale pamiętajcie, jeśli przegapicie tę okazję, możecie stracić błogosławieństwo, które Bóg przygotował specjalnie dla was i waszych bliskich.